Hello, witam Was bardzo serdecznie. Wykopki w poszukiwaniu historii na kolejnej wyprawie. Śnieg, no może tak zupełnie nie popuścił, ale troszeczkę jest. Ale mróz popuścił. Jest 8 stopni na plusie. Tak więc będzie super wyprawa. Już od jakiegoś dłuższego czasu jej nie było. Tak więc zapraszam do oglądania. No i oto właśnie ten las, którym będziemy się dzisiaj zajmować. Ale słońce jest tak nisko, że tak razi w oczy, jak nagrywałem początek tego filmu, że tak jakbym oczu nie miał, nie widać. <laughs> Haha. Ale ważne, że widać to, co jest pod nogami. Kogo obchodzą moje oczy. Tak więc no, będziemy zaczynać. Już tam sarna, no mówiłem, już tam sarny ganiają. No, fajne miejsce, no co powiedzieć, no. Rozkładamy sprzęt i lecimy. O, zobaczymy, no pogoda jest fajna. Mrozić raczej nie będzie, deszcz. Jest trochę śniegu, jak widać, ale po lesie jest miękko. Myślę, że nie wiem, jak to ustawić. To no panel włączymy, no i ładowałem. Właśnie nie powinienem co chwila tego Deusa tak ładować, bo co wypadł, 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 go ładuję. On jeszcze mi wypadł. Czyli nie mogę go wyciągnąć. No, jest. Dobra. Tego tu damy. Żeby cewka czegoś nie złapała. Znaczy jakiegoś, no, przy kalibracji. No cool, o jest. O. Raczej już jest. Dobra, mamy. No to łopatkę wyciągamy, no zaczynamy. Las przed nami staje otworem się. Tak więc do pierwszego dołka. Jest jakiś pierwszy sygnał, ale patrzcie się, jest bardzo mięciutko. Można kopać, nie wiem, co to jest pierwszy sygnał. Taki no jednoguzikowy, to nie taki.
Tutaj. Muszę podkopać z tej strony. O, z tej strony. Ale będzie jakiś kapselek albo coś. Drucik. A, monetkowy. Jakaś moneta. PRL. O. 20 zł. Z PRL-u. Kurde, to słońce. No to dobrze widać. 20 zł z PRL-u, rocznik. Sprawdzimy. Gdzie się nam śpieszy. Aha, tu gdzie rocznik. Już wam powiem. 1988, 20 zł. Idziemy dalej. Jako pierwszy sygnał, monetka. Każda cieszy. Ale mamy jeszcze sygnał w tym dole, co była ta monetka, ale to już na pewno jeszcze jakaś jest, albo coś innego wykopię, to pokażę. Jakaś następna moneta. No też PRL. No, ale w tym samym dołku. No ten cały Bolesław czy jakiś tam. No. Bolesław. Jaki? No taki Bolesław. Bolek. 10 zł tym razem. Z roku 1975. Możemy sprawdzić, czy czegoś nie ma. No, dwie monety z jednego dołka, można powiedzieć. Mały depozyt. Przesuniemy łopatkę. Przesuń tą łopatkę. O, wszystko. Tu coś jeszcze jest? Tu też.
Tu coś jest. Jak myślicie, zaś moneta? Dobra, wykopię. No, zaś moneta. Tu. Zaś PRL. Ktoś tu się wysypał z monetami PRL. A tutaj 2 złote PRL. Jo, wszystko upieprzone. Idziemy dalej. No jeszcze tutaj może poszperam, jeszcze jakąś PRL-kę wyciągnę. Ale tyle jeszcze lasu przed nami. Włączyłem w Deusie trzeci program. Jest trochę szybszy. Tamten jest troszkę taki wolniejszy, ale zobaczymy, co to jest. Kawałek blachy. No. O. Taki kawałeczek. Łuseczka, nic ciekawego. Idziemy dalej. A, jakąś monetę mamy, nie wiem jeszcze jaką. PRL czy współczesną. Czy jak ktoś gwizdże? 5 groszy. Nie wiem, czy to gwizdże. Chyba ptok jakiś. Kot miał, czy ja pierdolę, no wiosna przyszła. O, jaki ładny stanie. Panie, to z magazynu prosto. 49 rok. Panie, to z magazynu przyszło dopiero. 1949. Bardzo ładny, 5 groszy. Jak się zaczyna od guzików, to się guziki znajduje. A jak od monet, to monetki. No i bardzo mnie to cieszy. I jedno, i drugie mnie cieszy. No to podążamy. A następna monetka. 20 groszy. Tylko że jak to jest w tym samym miejscu co z 49 roku, to miejmy nadzieję, że to też będzie. Jest. 49, patrzcie się. 20 groszy z 49. Haha.
No, jeszcze tutaj poszperam. W tej dziurce. W tej dziurce już nic nie ma, zasypujemy i idziemy dalej. Coś mamy, coś mamy, ale to kawałek drutka tym razem. Ale rozpakowaliśmy to razem. Z szampana. O, właśnie kolejna moneta, kurwa. Monetowy dzień. Zjedzona. 10 groszy. PRL, no ten 49 rok. No popatrzcie się, 1949. Musiał być na wierzchu praktycznie, że tak zostało zjedzone. Tamte przetrwały. No i tyle. Kręcimy się praktycznie 100 metrów kwadratowych tylko na razie, a gdzie tamten las dopiero. Oho. Oj. No ale dobrze jest. Idziemy dalej. Kawałek harmonijki. Pozostałość tylko została. No, pograliśmy. Łuska. To jest Mausera. Taki kawałek żelastwa. To jest jeszcze ta góra mnie interesuje. No zobaczymy, co jeszcze wyjdzie. Taki z zamka czy coś. Idziemy zobaczyć. Jakaś porcelana leży w wodzie. Bo nie tylko. Co to tu jest? O ja. No, kawał starej, ręcznie kutej blachy. Pokrywka. Ale to mnie zainteresowało. Nie mam gumiaków. Myślę, że nie wpadnę. To mnie zainteresowało. O, wiem co to jest. O, ho, ho. Z prądu. A to? Jakaś puszka. O. Konserwa. Tam jest jeszcze jakiś drut tam. No, czasem można byle co zobaczyć, no.
Idziemy dalej. Stary guziczek pierwszy dzisiaj. O, z herbem. O, popatrz. Czego podczyścimy. Tak troszeczkę. O, jakiś, no to już jakiś pruski. Carski. O, coś tu jest. Zobaczymy za chwilę. Tak już jest zdezelowany. O. Jakieś godło. No, jakiś carski. Nie wiem. O, jest no coś. I pogoda też jest. Nie dopisuje, ciepło, kurde, musiałem bluzkę ściągnąć. Pod kurtką. Prawie 15 stopni w słońcu. Ponad będzie. O to chodziło. Co tak piszczy? Aha. Idziemy dalej. O, mewy słychać. Słyszycie? Mewy słychać. O, takie dziadostwo. Patrzcie się. A wiosna idzie, patrzcie się, już wyrastają badylaczki. Ale nie o tym mowa, tu jest guziczek. Widzicie? Zjedzony całkowicie. Emaliowany był. No ale ma łóżko. <laughs> Łóżko, łóżko. No, no. Z haka pruskiego mundurowego. Znaczy ten drugi haczyk taki. Tak wygląda. Z paska pruskiego, że jedne były właśnie z tą koroną, a to jest taki właśnie. I widzimy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem dziurek. I no i widzimy tu to. Ja bym tu wydubał ziemię, ale nie chcę tego robić, albo chcę. Patyczka, weź patyczka. O. Teraz widać. No i tutaj dziurki, nie każdy by musiał przetykać. A weź przetyknij. Widzicie?
O, teraz fajnie widać. Szkoda, że ten nie z koroną, ale jakby to był w tej wersji, co to znalazłem, z tą taką koroną jak na piwie tyskie. Jakby ta wersja była, no to by to był kompletny wycieruch i gdzieś nawet taką mam jedną z tego typu, no ale hak mundurowy, nie ten główny, tylko te boczne. Idziemy dalej. Znaczy chodzimy w tym samym miejscu. Prawie. Ale wychodzą fanty, wychodzą. Na wykopkach nie ma się co śpieszyć, trzeba sobie powolutku chodzić. Zgodnie z przyrodą. Co ty mówisz, co ty mówisz? Prawdę mówi. Coś małego mamy. Kurwa, zobaczył to, ciekawe co to jest. No dobra, wykopię. To pokażę. Coś wyszło. Pewnie jakiś drut. Ale niby gdzie? W tej bryle? To nic. Kamień. Kamień magnetyczny. Była lekkie na meteoryt. Pierdolisz, nie wyłączyłeś dyskryminacji kamieni magnetycznych. Rozdeptam wszystko. W pizdu. Jakiś żużel. Czy nie meteoryt? Mam meteoryty. Nie są takie lekkie, ani takie kruszące. Tak więc no dalej idziemy. O panie, panie, zaraz mnie zamkną. Wyszłem 10 metrów za moje pozwolenia. Gdzie moje pozwolenia sięgają? Muszę wracać. Tam już moje pozwolenia niestety nie sięgają, ale tu już, no, prawie no. 10 metrów i git. Aha. O, tu już sięgają. Ale nic nie ma takiego, no jeszcze pochodzimy, tu jest jeszcze taki fajny teren, no zobaczymy, co wyjdzie. Jeszcze. A wiadomo, co wyjdzie, to wyjdzie. A wyjdzie, a i tak wszystko to samo będzie, nie?
Fajnie, fajnie, wiosna. Czuć tą wiosnę, powiem wam, w powietrzu, jest super. Tak. Dobra, bez marudzenia idziemy dalej. Chyba kawałek ołowiu. A, bo gdzieś na takim filmiku oglądałem. O! Dawno wam ołowiu nie pokazałem, to teraz ołów pokażę. Nie, ktoś nie. Taki kawałek. Co ty robisz? Uświniłeś. No taki no. I zaraz prezentacja. Z każdej strony, z każdej. Nic ciekawego, no nie ma co ubolewać, idziemy dalej. Dzisiaj troszeczkę pod humorkiem jestem, pamiętajcie. Nie bierzcie na poważnie tego. Nie wiem, pierwszy myślałem, że to jakiś medalik, ale to też kawałek ołowiu. Tak to wygląda, albo coś stopione, no. No coś się tu mogło palić, jarać, nie? No. Mogło. Też nie musiało. Patrzcie się, co znalazłem. Szkoda, że nie ma reszty, a to jest, wiecie, z zegarka. Kawałek z zegarka i tak na wierzchu pod drzewem. Kawałek z zegarka i to bardzo by był starego zegarka. Może gdzieś ten zegarek tu jest. Raczej jakby był, to by był, nie? Bo to leżało praktycznie, powiem wam, na wierzchu, pod drzewem. Może ktoś to kiedyś wykopał i wyrzucił? Nie no, by było tu. Ewidentnie łóżko bez zegarka, szkoda. Bo to by była fajna znajdka. Chociaż jakbym to łóżko ze złota znalazł, albo ze srebra, to może bym bardziej żałował, że zegarka nie ma. Chociaż inni by to inaczej spersonowali. Z perspektywy inaczej by to widzieli, że srebro jest warte, złoto też, no ale nie ma, nie ma. Tylko to leżało. Szkoda. Ale tu jeszcze poszperamy. Nie wiem, co to jest. Mam nadzieję, że to nie jakiś trybko od zegarka. O kurwa. Trybko od zegara. Myślałem, że jakiś medal. Stary. Takie trybisko.
O, śnieg jest, to jest plus, można znajdki czyścić. I myć sobie rączki na bieżąco. Kurwa. Co ty robisz? Pokaleczysz się coś. O, tak to wygląda, takie wyczyszczone. No, trybko takie, nie? Może a tak jakoś większego zegara, albo coś by będzie. O, no takie coś mamy. Więc to tu składują ten cały eternik. Ja pierdolę, są tony eterniku. Czy eternitu, jak się to tam nazywa? Śmieci. Z lodówek. O. Idziemy w tamtą stronę, tam jest mniej śmieci. Saszetka? Kurwa, pusto. Dlatego te zamki wykryło. O kurde, nie ma pieniędzy z PRL-u. Grubo, ale lodu. No tak. Tak głęboko. Łusko. Mauzera. No, powiem wam, nie to, tylko tamte drzewo, dęby, to mogą być o wiele starsze od tych dębów najstarszych w Polsce. Tego Bartka czy... No nie wiem, no. To drzewo to rośnie w tej puszczy. Nie no, może młodsze, no ale też będą mieli. Patrzcie się. To nawet nie wiem, czy to jest dąb. I że tu takie dwa rosną, one już na pewno. Jak tamten ma 2000, ten Bartek cały. A te są też takie zdupny, patrzcie się, te drugie. To może też mieć koło coś. Ponad 1000 lat takie drzewo. Kurka wodna. To ktoś tu chyba pod te drzewa przychodził. Może coś kiedyś zgubił. O.
No nie wiadomo. Ale dziura, cały wszedł, patrzcie się, cały wszedł. Cały wszedł. Ja pierdolę. Cały deus wszedł. Jeszcze tu pochodzimy pod tymi drzewami i tam będziemy zmierzać w tamtą stronę. Raczej skarb w drzewie mało prawdopodobne. No ale to drzewo ma ileś tam lat, no to nie zdziwiłbym się, jakby nawet coś było, no ale nie ma. Może coś było, ktoś już to znalazł, znaszedł. No dobra. Tu byki hodowali, to jest łańcuch, wiecie? Tylko tych drzew, bo tych drzew na pewno, tych, których tu widzimy, to nie było, no to były te dupne tylko. Jak widzimy, i może te, to już ich nie widzimy. No i może tu gospodarstwa kiedyś 200-300 lat temu, może przesadziłem, a może i nie. Bydło się tu pasło po prostu. Dobra, jeszcze trochę, bo co za dużo, to niezdrowo. Jak tak jest ze wszystkim. Pamiętajcie. No dobra, kończymy dzisiejsze wykopki w poszukiwaniu historii. Coś tam wyszło jak zawsze, była fajna zabawa. Jak zwykle mówię. Dawno tego nie było. I to się czuje. Jest zarąbiście, pamiętajcie. W wypadzie nie chodzi o to, żeby też coś znaleźć, tylko żeby nieźle się pobawić, odstresować się od tego tygodnia pracy. Tak więc trzymajcie się, jeśli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, jeśli nie, to na dół. Jeśli jesteś nowym widzem, możesz mnie zasubskrybować lub opuścić ten kanał. Tak więc do zobaczenia do następnej wyprawy. Ziomeczki i ziomuloweczki, czy jakoś tak to Pato mówił.